Dzień dobry. W porannym programie telewizji śniadaniowej Co w Polszczyźnie piszczy wita Państwa Alicja Mak. To nasze drugie spotkanie. Tym razem zapraszamy na relacje z okazji świąt majowych. Musicie być z nami i zostać do końca. Podczas programu nie zabraknie dużej porcji wiedzy i ciekawostek. Miłego oglądania. Mam przyjemność zapowiedzieć pierwszy punkt. Wykład znanego już nam profesora Jerzego Brzelczyka, który opowie o 1, 2 i 3 maja.
Witam, jestem Jerzy Brzelczyk i dziś opowiem Wam o dniach 1, 2 i 3 maja. 1 maja to Międzynarodowy Dzień Pracy. Święto zostało ustanowione w Paryżu w 1890 roku przez Kongres Założycielski II Międzynarodówki Zrzeszenie Partii Socjalistycznych. Wybrana data była wyrazem pamięci dla strajkujących robotników z Chicago, którzy w 1886 roku protestowali przeciwko niskim płacom oraz 12-godzinnemu dniu pracy. Manifestacja została brutalnie stłumiona przez policję, w wyniku czego życie straciło wiele osób. Święto 1 maja w Polsce zostało ustanowione świętem pracy i dniem wolnym ustawą z 1950 roku. Dodatkowo w tym roku 1 maja obchodzimy 17. rocznicę wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. 2 maja nie jest dniem wolnym, jednak idealnie wpasowuje się w kalendarz uroczystości 1 i 3 maja. Tego dnia obchodzony jest Dzień Flagi Państwowej oraz Polonii i Polaków za granicą. Jest to jedno z najmłodszych świąt państwowych wprowadzone na mocy ustawy z dnia 20 listopada 2004 roku o godle, barwach i hymnie narodowym. Głównym założeniem tego święta jest popularyzacja wiedzy o polskiej tożsamości i symbolach narodowych. Dziś ochronę prawną symboli państwa gwarantuje konstytucja, a warunki jej używania określa ustawa. Pamiętajmy, aby na czas świąt majowych wywiesić flagę Polski i tym samym podkreślić naszą narodową tożsamość. 3 maja obchodzimy rocznicę uchwalenia Konstytucji z 1791 roku. Była to pierwsza w Europie i druga na świecie konstytucja uchwalona przez tzw. Sejm Wielki, zwany też Sejmem Czteroletnim. Za jej autorów uważa się króla Stanisława II Augusta Poniatowskiego, wielkiego marszałka litewskiego Ignacego Potockiego oraz księdza Hugona Kołłątaja, duchownego i filozofa. <clears throat> Ustawa zasadnicza zniosła liberum veto, wprowadziła trójpodział władzy, ograniczyła rolę Senatu, zniosła wolną elekcję i wprowadziła dziedziczność tronu.
Uznała chłopów za część narodu oraz zagwarantowała tolerancję religijną. Dzień 3 maja 1791 roku został uznany świętem Konstytucji 3 maja. Obchody tego święta były zakazane podczas rozbiorów, a ponownie jego obchodzenie zostało wznowione w II Rzeczypospolitej w kwietniu 1919 roku.
Bardzo dziękujemy za ten wykład, panie profesorze. Czego możemy życzyć Polsce z okazji tych majowych dni? Posłuchajmy.
Polsko nasza kochana, z okazji uchwalenia Konstytucji 3 maja życzę, by wszyscy ludzie tu w zgodzie żyli, by się o ciebie zawsze troszczyli, by nigdy nie brakowało wolności ani radości i nikt nie musiał się martwić o losy przyszłości, byś zawsze była naszą jedyną, spokojną, bezpieczną ojczyzną, krainą.
Droga Polsko, z okazji Dnia Konstytucji 3 maja życzę Ci, aby nasi polscy obywatele pamiętali o dobru naszego kraju. Jestem dumna, że nawet dzieci chciały brać udział w walce o naszą ojczyznę.
Życzę Polsce dobroci, miłości, braku wojen, jak najlepiej spędzonych dla Ciebie ważnych dni, czyli Święta Niepodległości, Konstytucji 3 maja oraz wiele, wiele więcej. Chciałabym dla Ciebie jak najwięcej miłych i spokojnych dni oraz żeby Polacy dbali o Ciebie. Kocham Cię i uwielbiam. Twoja mieszkanka Polka.
Droga Polsko, życzę Ci dużo zdrowia, epidemii końca, byś miała władze sprawiedliwe, abyś pokój z innymi państwami zawierała. Ciekawych miejsc Ci życzę i wynalazków odkrycia.
Oby wszystko się spełniło! Nasi uczniowie podjęli się recytacji kilku patriotycznych utworów. Oto recytacja.
Kto ty jesteś?
Polak mały,
Jaki znak twój?
orzeł biały, między swymi,
Gdzie ty mieszkasz? W jakim kraju?
polskiej ziemi, mą ojczyzną, krwią i blizną.
Czym twa ziemia? Czym zdobyta? Czy ją kochasz?
Kocham szczerze, w Polskę wierzę.
A w co wierzysz?
Słuchajcie, przed laty dawno, dawno dzieci też był taki dzień jasny, taki cudny maj trzeci. W wielkiej sali sejmowej przed narodem król stawa odczytano po raz pierwszy konstytucję i prawa. Uchwalono, że w Polsce już nie będzie niedoli. Każde chłopskie cierpienie szlachtę także zaboli. Wszyscy będą już równi, wszyscy będą już braćmi. Zgody, szczęścia w ojczyźnie nic i nigdy nie zaćmi.
Stanisław Aleksandrzak, Rocznica. 3 maja radością wiosenną wszystkich ludzi dziś w Polsce powitał sztandarami biało-czerwonymi. Umaiła się Rzeczpospolita. Umaiły się też pierwszym kwiecieniem łąki, pola i w ogrodach drzewa. Maj się pieśnią zwycięskiej wiosny zgodnym chórem z ludzi rozśpiewał. Rozpłynęła się już pieśń radośna głośnym echem po ojczystym kraju. Witaj, witaj, majowa rocznico, pamiętny 3 maju.
Serdecznie dziękujemy. Cóż za wspaniałe utwory i emocje. Teraz zapraszam Państwa na warsztaty plastyczne poprowadzone przez Klarę Cichocką. Co będziemy na nich robić? Zaraz się przekonamy.
Do wykonania kotylionu potrzebujemy czerwony i biały pasek z papieru o wymiarach 6 na 30 cm, dwa kółka o promieniu 3 cm, również w kolorze białym i czerwonym, jedno mniejsze czerwone kółko o promieniu 2 cm, dwie wstążki w barwach narodowych o wymiarach 4 na 14 cm, taśmę dwustronną, agrafki i zwykłej taśmy. Z każdego paska składamy harmonijkę. Następnie sklejamy dwa końce harmonijek taśmą dwustronną.
Składamy z tego koło, na które przyklejamy z jednej strony białe kółko, a z drugiej strony to czerwone mniejsze. Do mniejszego kółka doklejamy wstążki i przykrywamy dużym czerwonym kółkiem. Zwykłą taśmą przyczepiamy agrafkę. Gotowe!
Tak coś przeczuwałam. To była instrukcja, jak zrobić kotylion. Teraz już wszyscy zdobyliśmy tę umiejętność, możemy zabierać się do tworzenia patriotycznej ozdoby. Podczas dzisiejszego odcinka dowiedzieliśmy się już tyle ciekawych rzeczy, a to jeszcze nie koniec. Niesamowite! Za moment poznamy przepis na pyszne patriotyczne ciasto wykonane przez wszystkich znaną i lubianą językoznawczynię Annę Nowak.
Dzień dobry, dzisiaj pokażę, jak zrobić patriotyczny biszkopt. Będzie on wyjątkowy, ponieważ będzie w kolorach flagi Polski. I składniki to 6 białek,
200 g cukru, 150 g mąki, 50 g mąki ziemniaczanej,
6 żółtek, 1/4 łyżeczki proszku do pieczenia, szczypta soli i najważniejszy składnik czerwony barwnik. Zaczynamy od ubicia białek na sztywno. Gotową masę odkładamy na bok. Żółtka ubijamy z pozostałym cukrem i solą przez kilka minut na gęsty, jasny krem. Nasze białka już są idealnie ubite i można to sprawdzić dzięki jednemu łatwemu testowi. Teraz trzeba stopniowo dosypywać 75 g cukru, ciągle mieszając. Masa powinna być gęsta i błyszcząca. Nasze ciasto dzielimy na dwie równe części. Dodajemy kilka kropel czerwonego barwnika i mieszamy. Musimy pamiętać, że to jest ciasto patriotyczne, czyli biało-czerwone. Tutaj mamy połączone wszystkie suche składniki i teraz będziemy je przysypywać do gotowej masy z żółtek. Wszystko po przysypaniu, wszystko razem łączymy przy użyciu miksera. Do naszego ciasta dodajemy białko i wszystko delikatnie mieszamy szpatułką. Teraz zostało nam tylko upiec ciasto. Najpierw czerwoną połowę, później białą połowę. Teraz musimy poczekać około 40 minut. Biszkopty już są gotowe i ostudzone. Piękny czerwony i równie piękny jasny. Teraz musimy nadać kształt prostokąta, czyli kształt flagi polskiej. Tniemy delikatnie, żeby nie połamać biszkoptów.
Reszty nie wyrzucamy, ponieważ będą one nam jeszcze potrzebne. Do kremu użyjemy śmietanki kremówki ubitej z cukrem pudrem. Nakładamy na czerwony biszkopt. Na wierzch kładziemy jasny biszkopt. Też smarujemy kremem. Boki również. Przydadzą nam się pokruszone czerwone biszkopty. Bierzemy nóż i kładziemy o tak, żeby nam się nie pomieszały kolory. Boki tak samo robimy. Drugą część, czyli białą, posypiemy wiórkami kokosowymi. Nasze patriotyczne ciasto gotowe. Smacznego!
Ale to smakowicie wygląda. Szkoda, że nie możemy tego spróbować. Jak wszyscy wiedzą, nastały teraz ciężkie czasy, ale nie zdemotywowało to naszych uczniów i nauczycieli z SP204, którzy wzięli udział w naszym wyzwaniu #230 kroków. Dlaczego 230? Na to sami poszukajcie odpowiedzi. Zobaczmy ich zdjęcia.
Brawa dla uczestników! Nie ma to jak ruch na świeżym powietrzu. Na zakończenie naszego programu tradycyjnie w humorystyczny sposób prognozę pogody przedstawi Państwu Piotr Kowalski.
Dzień dobry, nazywam się Piotr Kowalski i zapraszam na prognozę pogody. W tym tygodniu radzimy zabezpieczyć się w parasol, bo będzie w całym kraju padało. Temperatury nie powinny spaść do mniej niż 0, ale nie powinny być też wyższe niż 10 stopni Celsjusza. Natomiast już w przyszłym tygodniu uderzy nas wielka fala ciepła, więc śmiało możemy wyrzucić parasole, bo będzie aż 18 stopni. Ale żeby nie było tak dobrze, niestety zawita do nas zimny wiatr, więc od naszych 18 stopni musimy odjąć 2. I tą niebywale trudną zagwozdką matematyczną, ile to jest 18 minus 2? Kończymy naszą prognozę pogody. Do widzenia. Nazywam się Piotr Kowalski i życzę Państwu słonecznego dnia.
Dziękujemy, Piotrze, za wpuszczenie odrobinę słońca do naszych domów. Mam nadzieję, że naszą audycją umililiśmy Państwu ten poranek i dzięki nam wszyscy naładowali swoje baterie pozytywną energią na cały dzień. Ze studia w Warszawie mówiła dla Państwa Alicja Mak. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.